Witajcie. Zanim sobie przejdziemy do właściwego materiału, to chciałbym Wam powiedzieć kilka spraw, a pierwsza z nich to jest taka, że teraz spróbuję tak nagrywać poziomo. Dajcie znać, czy Wam się lepiej to ogląda, czy gorzej, czy jest Wam bez różnicy w komentarzach. A druga sprawa, jakbyście mogli zasubskrybować kanał, dać lajka chociaż, to by było miło. Kanał by mi się rozrastał. Potem może jakoś przyszłościowo grosz by wpadł, to byście też mieli ciekawsze materiały do oglądania, jakieś konkursy można będzie robić, rozdawać dżownice, bo tak to wiecie, jak z własnej kieszeni coś wyłożyć, to też nie jest tak hop siup w dzisiejszych czasach. A tak jakby mi się kanał rozrastał, też może jakaś współpraca z kimś by wpadła, to by było lepiej. I dla mnie, i dla was, coś też byście z tego mieli. A teraz tak, lecimy z treściwym materiałem. Wiecie, tam mm, wszyscy sobie myślą, że dżownice to sobie uciekają, bo im coś się nie podoba tego i sobie wychodzi i idzie, a to nie jest tak do końca. A dlaczego? Już Wam pokazuję na przykład na moim przykładzie. Jak możecie zauważyć, zawsze jak Wam pokazuję ten pojemnik, w którym trzymam dżownicę, to zawsze Wam mówię, że tutaj mi grasują myszy, prawda? I cały czas tak jest, zobaczcie. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Takie norki pokopane. To tak bardziej w płaszczyźnie innej może, nie wiem, czy to uchwycę, czy nie uchwycę, to ciężko. Norki pokopane i zobaczcie, że te dżownice tutaj jak najbardziej są. No więc teraz mi wytłumaczcie, jak to jest, że skoro ich tutaj podjadają te myszy, to one sobie nic z tego nie robią, tylko sobie tutaj siedzą, tak? Skoro tak szybko nam uciekają z tych kompostowników, zobaczcie. O. I garść, tak? Skoro tak łatwo uciekają nam z kompostowników, one tutaj siedzą, bo tam mają tą zupkę dyniową im daję. Właśnie, skoro tak łatwo uciekają z tych kompostowników, to dlaczego ode mnie one tu nie uciekają, skoro ich ta mysza tak atakuje i je? A już wam tłumaczę. Dla nich ucieczka to jest, tak jak dla nas to przysłowie, że tonący brzytwy się łapie. Czyli o co chodzi? Czyli chodzi o to, że ona, dżownica, zdaje sobie sprawę, że jeżeli wyjdzie na powierzchnię, to ma duże większe szanse zginąć. A w razie, a w, jest wręcz aż przekonana, że no ma te dziewięćdziesiąt procent, tak? W jej mniemaniu zginąć. Czyli ona, jeżeli będzie miała jedzenie w środku, nie będziecie jej przelewać, przesuszać i tak dalej, i tak dalej, to ona nigdy wam nie wyjdzie, chociaż nawet by ktoś ją tutaj podkradał i jadł, konsumował. Dlaczego? No bo jej funkcją obronną właśnie jest to szybkie rozmnażanie. Czyli one sobie zdają sprawę, że część tam ich tam zje, ale przez to, że one tak szybko się rozmnażają, to widzicie, ta kolonia, tak jakby ich nazwać, i tak się powiększa. Czyli to nie jest tak, że wiecie, wy je tam przelejecie czy coś i one już uciekają od razu, już szukają nowego miejsca.
Bo gdyby tak było, to u mnie już od razu by też pouciekały przez te myszy. Tylko jakie są przyczyny, że wam uciekają? Jak kupicie sobie te dżownice, dacie im za mało jedzenia, wrzucicie do jakiegoś pojemnika, albo za mało ten pojemnik czymś wypełnicie po prostu i one będą mm, miały mało przestrzeni, tak? A że je dopiero wrzuciliście, no to one sobie pomyślą, no że nie wiem, jakaś ziemia się oberwała czy coś, kurczę, i gdzieś mnie tam rzuciło na brzeg czy coś i muszę stąd uciekać, gdzieś szukać nowego miejsca. One mają takie rozumowanie, to nie jest tak, że one rozumują ten świat tak samo jak i wy, tak? Czyli, że a, dam im dzisiaj, nie wiem, tam trzy garście jakiegoś podłoża, potem im dam na przykład za tydzień trzy garście i tak dalej i zaraz sobie przerobią i wyrobią i będzie im miło. Nie, im dacie te trzy garście, to one sobie właśnie pomyślą, że gdzieś spadła jakaś ziemia, odłamały się od reszty i muszą iść szukać tej reszty, gdzie wcześniej siedziały, gdzie miały dużo tego miejsca. Rozumiecie, o co chodzi? Tak jak cały czas wam powtarzam, musicie wy wejść w świat tych dżownic, a nie one w wasz, no bo one was nigdy nie zrozumieją, one nawet nie wiedzą, że wy istniejecie. One nie wiedzą, że wy je dokarmiacie czy coś, tylko sobie myślą, że to jakaś dynia spadła, a to jakieś jabłko spadło, a to jakieś obierki, coś tam, gdzieś tam. Mają żarcie, siedzą i jedzą. Także o tym musicie pamiętać. I nie da się tak na przykład, nie wiem, wam wytłumaczyć, bo chcecie wiedzieć, ile podlewać to i tak dalej. No ja na przykład co trzeci dzień to sobie zraszam, ale na przykład to, tobie, czy powiem, że też musisz co trzy dni sobie zraszać, no i będziesz zraszał co trzy dni, czy zraszała i ci wyjdzie, że będą uciekać albo po prostu pozdychają coś, bo jednak się okaże, że ja trzymam w pomieszczeniu takim, gdzie jest tutaj, nie wiem, powiedzmy osiemnaście piętnaście stopni, jest dość chłodno, a ty będziesz miał, nie wiem, w pomieszczeniu, gdzie będzie dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć stopni i ty już powinieneś częściej to zraszać, tak, bo to wszystko pracuje, bardziej paruje i tak dalej. Więc taka złota rada dla mnie, dla początkujących hodowców jest taka, żeby te pojemniki sobie często przewracać, przynajmniej raz w tygodniu, tak? Przewrócicie sobie raz w tygodniu, widzicie, jaka jest wilgotność, czy dobrze podlewacie, czy za mało podlewacie, czy mają jedzenia, czy nie mają jedzenia. A z jedzeniem też się nie martwcie, tylko śmiało dajcie sporo. Tak jak wam wcześniej mówiłem, że nie możecie tak miejscowo dużo dawać, więc na początku nie dawajcie dużo miejscowo. Szczególnie, że nie macie tych dużo dżownic, bo jeżeli będziecie mieć coraz więcej dżownic, to nawet danie dużo pokarmu miejscowo też im nie zaszkodzi. Dlaczego? No bo powiedzmy, załóżmy, nie wiem, tutaj w tym pojemniku mam kilo dżownic, tak? Dam y, kilo, kilo jakiegoś płynnego pokarmu w jeden punkt, powiedzmy. No i każdy powie, a bo ci się popsuje tego, ale zauważcie, że przez dobę one ochrzanią połowę tego, tak? Przynajmniej, tak? No jeżeli ich tu będzie kilo, a kilo dostaną tego, no to połowę przynajmniej ochrzanią z tego. Czyli po pierwszej dobie nie będzie pół kilo, po następnej dobie już znowu nie będzie pół kilo, albo zostanie dwieście pięćdziesiąt gram, dwieście gram czy coś i trzy cztery dni i nie ma tego. Ja wam powiem, że teraz na te wszystkie moje pojemniki, no to wiadro około czterech dni mi idzie. Wiadro na te trzy cztery pojemniki, tak, co mam. A głównie no to na ten i tamten kwadratowy.
Bo w tamtych dwóch pozostałych to tam za dużo nie jedzą, bo bardzo ich nie ma. Chociaż w tym jednym już tam widzę, że też ładnie się rozmnażają. Ale głównie na te dwa pojemniki mi idzie co cztery dni wiadro właśnie tej zupy dyniowej. Także tak to wygląda. Jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, to dajcie znać w komentarzach. Tyle. Na razie, cześć.